Siema. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak trafiłem Totsa i go pominąłem. Ja dalej w to nie wierzę po prostu. Nigdy nie pomijałem tych paczek, nie wiem dlaczego. Tutaj właśnie tą odebrałem paczkę dwóch piłkarzy. No i to jeszcze odebrałem, ale za paczkę dwóch piłkarzy właśnie to trafiłem. I no nie wiem. No zaraz sami zobaczycie, jak to było, bo na Xboxie jest coś takiego właśnie tutaj. Miałem tutaj, jeszcze patrzyłem na tego Laporte, bo ja chcę go zrobić. I jest coś takiego jak nagraj ostatnie wydarzenia. No i dałem, żeby nagrał ostatnie 30 sekund i patrzcie. No i nigdy tych paczek nie pomijałem, mimo że nie trafiłem tam nawet ekranów. Nigdy z tej paczki nie trafiłem nawet ekranów, a teraz pominąłem walkout. I patrzcie, karta bardzo grywalna. Tylko że druga liga angielska właśnie, patrzcie, ile tempa. No masakra. No i tu wam jeszcze właśnie chcę pokazać. No bo ja chcę zrobić tego Laporte. Po prostu może i tempo takie średnie, ale dobra. Więc dajcie łapkę, dajcie subika. Ja się z wami żegnam. Siemka.